Cześć, tutaj Lenta i
Mama.
Amanda. I dzisiaj gramy 5 sekund. 5 sekund Juniorów.
Junior. Nie będziecie widzieć naszej planszy, która jest na stole, bo nie umiem ustawić kamery. W ten sposób, no ale trudno.
Zaczynamy i wpiszcie. Cześć, tutaj Lenta.
To nie twój kanał.
To jest mój kanał.
Cześć, tu Lenka, to nie twój kanał.
To... Siemanko, to Lenta.
Nie, Amanda Cisowska się nazywa nasz kanał.
Amanda Cisowska Lentowa. Nie, Lenta i Amanda wpiszcie.
Jakim chcesz być kolorem pionka?
Żółty.
Żółty? A ja chcę być czerwona w takim razie. Aha, to jest karta czasu, <laughs> kochanie. Taka karta.
Tak.
To jest karta czasu, a to jest karta zamiany. Nie pokazujemy języka, bo ci krowa nasika. Jak będziesz chciała zamienić pytanie, to... Ale ile razy to można użyć w ciągu gry?
5 razy! Czy dobrze? Byl Alufajana.
Nie będziemy korzystać z tych kart zamiany i czas.
Bywaj!
Dobra, czytam. Wymień 3 miejsca, gdzie można przyczepić magnes z wakacji.
No mów.
Lodówka.
Lodówce to jeszcze?
O nie, ja tylko na lodówkę przyczepiam magnes z wakacji.
Magnes jeszcze.
No magnes, ale no gdzie byś przyczepiła?
No,
I gdzie jeszcze?
no
Nie wkładamy tego, bo do buzi.
nie wiem.
Dobra, mama jest do kitu w tą grę.
Teraz ty.
Jesteś gotowa?
Tak.
Wymień 2 rzeczy w garażu.
Hulajnoga i rower.
No dobra, może być w sumie. Brawo. I od razu odwracasz.
Nie.
Od razu jak przeczytam, to odwracasz.
Dobra.
Wymień 3 rzeczy, które mogą przyjść w paczce. Ubrania, biżuteria, kosmetyki.
Radio buty.
Miałam 3 wymienić rzeczy.
Nie, 5, bo to jest naj...
3. 5 sekund masz tylko na to. Tak, 5, 5.
No to masz.
Dobra, teraz ty. Ale usiądź ładnie tutaj. Dobra. Wymień 2 pory dnia.
Zima, lato i zima.
<laughs> Pory dnia.
Pole? A co to są pole?
No to jest ten poranek, noc.
Ups, ale ja powiedziałam.
<laughs> A ty wymieniłaś pory roku, kochanie, a nie pory dnia.
<laughs> Dobra, teraz ty obracasz mi klepsydrę.
Ale jak ty przeczytasz?
Dobra. Wymień trzy rzeczy, które można zamówić przez telefon. Pizzę, taksówkę. O nie.
Czy to trzy rzeczy?
No bo bez sensu, jakbym powiedziała na przykład zestaw obiadowy, bo to jest to samo.
Dobra.
No, dobra. Teraz ty.
Ale to już moja karta, mogę patrzeć.
No, nie możesz patrzeć. Ty i tak nie umiesz czytać. <laughs>
Ale chcę patrzeć.
Wymień dwa posiłki.
Dane, syfa i szafa.
Co ty powiedziałaś?
Ale to nie wiem, co to są posiłki.
No, na przykład zupa pieczarkowa, kurczak z grilla, frytki. Chyba, no nie? To są posiłki.
O, ja nie wiedziałam, powiedziałam
Co ty w ogóle powiedziałaś?
lodówka, szafa i szafa.
<laughs> Jesz szafę? Na obiad szafa? <laughs> Dobra, to teraz ja. Wracasz mi?
Ja przeczytam.
No. Wymień trzy kolory z tradycyjnej kostki Rubika. Biały, czerwony, zielony. I mam nadzieję, że tak.
A gdzie różowy i żółty?
Różowego nie ma w kostce Rubika.
Dobra.
W ogóle dobrze odpowiedziałam? Teraz ty.
Moja karta.
Wymień dwie rzeczy potrzebne do projektowania mody. Ale że potrzebne do projektowania.
Sukienka.
Ołówek, kartka.
Przeczytaj.
Wymień trzy nazwy ptaków wodnych. Mewa. No i nie...
Tylko jeden.
<laughs> Myślałam, że to będzie łatwiejsze.
A gdzie woda?
Woda, ptak, ptak to woda. Ptak to woda. To jest wersja dla dzieci, ja tego nie potrafię. I serio, w te 5 sekund to się tak stresuję, że się za bardzo spinam.
Dobrze, ja wybieram sobie. Ja sobie wybieram.
No, wybieraj, daj mi.
Nie, nie jeszcze czerwonej.
No wiem. Wymień dwie okazje, żeby dać komuś kwiaty.
Chłopak, dziewczyna, chłopak, dziewczyna.
Co? Okazje.
A co to jest mocja?
Dobra, jeszcze raz masz kolejne. Okazję. Komu dajesz kwiaty? Z jakiej okazji?
Żeś miłości kwiaty Boże Narodzenie.
No, Boże Narodzenie to średnio, a urodziny, randka, Dzień Kobiet, walentynki.
Miłość.
<laughs>
Ale nie, bo ja fajnie powiedziałam. Idę sobie piątę. No.
Dobra, wymień trzy rzeczy, które szumią. Ej, to już widziałam pytanie, jak otwarłam tą grę. Suszarka. Nie wiem, co jeszcze szumi. Radio.
Nie było zero już.
No.
Dzięki bardzo. Mama.
Wymień dwie świecące rzeczy.
Słońce, słońce i słońce i niebo.
Dwie świecące rzeczy, Lena.
No, świecące niebo.
Lampa.
Ale słońce też już świeci.
No to jedną rzecz wymieniłaś, słońce.
Słońce, niebo.
Niebo świeci? Bo słońce na niebie świeci. Wymień trzy zawody, w których używa się narzędzi. Mechanik, malarz, murarz.
Grosze dużo czasu ci zostało, tak?
A widzisz? Coś w końcu łatwego dla mamy. Ej, gdzie ty idziesz? Jak ty musisz powiedzieć pierw, żeby sobie pójść pionkiem. Dawaj kartę, no.
Najpierw.
Ej, nie, tego nie będziesz umiała, kochanie, wiesz?
Mamo, co to jest?
Bo to jest wymień dwie siostry Kopciuszka. Wiesz, jak się one nazywają?
Nie.
Ja też nie wiem, nie pamiętam. Więc ja ci dam inne, bo wiem, że to będziesz. Wymień dwa imiona.
Amanda, Lena, Bartek i Panda.
Tamto to nie imię, ale wystarczyło dwa, wymieniłaś trzy. Ślicznie. <laughs> Dobra.
To ja ci daję.
No idziesz pionkiem sobie. No.
Tym z tobą.
3, 2, 1 i wymień trzy rzeczy w płynie. Mydło, szampon, płyn do kąpieli, płyn do naczyń.
Piana. Idziesz sobie.
A co było na tym kolorowym? Aha, jak jesteśmy na tym kolorowym, to mamy dodatkowe 5 sekund na odpowiedź, czyli możemy dwa razy. Mamy tu więcej czasu, wiesz?
I model jeszcze jeden raz.
No to czekaj, oszustka.
Powiedziałeś dwa razy. Sobie to jeszcze tobą. <laughs> Ale ty masz być tu u mnie na środku.
Dobra.
I ja tu.
Teraz ja tobie czytam.
Tak.
Bo czymś miała. Wymień dwa białe stworzenia.
Duch lobak i duch lobak.
A niedźwiedź?
Niedźwiedź!
Jaki?
Biały.
A jaki?
Polarny.
Polarny. Dobra, zaliczę ci to. Masz duch, stworzenie i robak. Robaki też są białe, więc w sumie nie no, nawet powiedziałaś to dobrze. Włosy masz później. Wymień trzy rzeczy, które mają głośnik. Telewizor, laptop, telefon. Piąteczka. Dobra.
Dobra, teraz ja ci.
Nie chcę czerwony.
Nie, weź masz żółtą. Wymień dwie rzeczy, które można robić w deszczowy dzień.
Statać na kałużach parasol i można wszystko robić na dworze.
Dobra, zaliczamy chyba, co?
Dzięki.
Dobra, teraz ja.
Puto.
Wymień trzy rzeczy, które się zamyka. No odwracaj mi. Buzię, drzwi,
Okno.
okno. <laughs> Zaliczamy?
Powiedziałam ci nie. Nie, bo ja ci podpowiedziałam. Oszustwo. Nie idziesz piątem.
Nie idę. <laughs>
Stoisz w miejscu.
Dobra. Zaczynam.
No to dobra, policzam ci to.
<laughs> Co mi robisz?
Policzam ci to.
Zaliczasz? Nie?
Nie.
Wymień dwa kolory kredek.
Żółty, biały, różowy, czerwony.
Pięknie, aż cztery. Wymień trzy nazwy ulic w twojej miejscowości. Gierymskiego, Waliszewskiego, Warszawska. Rotgera. Wymień dwa kolory skarpetek.
Biały, różowy.
Super.
Dużo czasu mi zostało.
Idziesz sobie tu. Ej, patrz, Lena, zaraz wygrasz.
Jej!
Chodź. Już nie boli nic? <laughs> Dobra. Teraz ty miałaś... Nie, to ja znowu i znowu przeczytałam. Dobra, odwracasz mi... Nie rób tak. Bo ból będą na buzi. Dobra.
Dlaczego mi?
Nie. Teraz ty mi odwracasz. Ty wymieniasz skarpetki przecież. Dobra? To... Ej, znowu podejrzałam. Trzeci raz proszę. Dobra, 3, 2, 1. Wymień trzy rzeczy w korytarzu. Schody, drzwi, skrzynka na listy. Udało mi się. Dobra, teraz ty. Wymień dwa miejsca, gdzie rosną drzewa.
Na Warszawskiej i na Lipowej.
Nie ulice, kochanie. Jeszcze jedno pytanko, co?
Czemu?
Miałaś miejsca. Las, park, podwórko, ogródek. Dobra, jeszcze inne pytanie. Dawaj jeszcze raz. Wymień dwa miejsca, gdzie rosną kwiaty.
Tutaj u babci i u mnie.
Lena, miejsca. I gdzie masz miejsca? Gdzie są kwiatki? Tak samo ogródek, łąki.
I nadlubie.
Na grobie. No. Też rosną na grobie. Dobra, teraz ja. Odwracasz mi. Trzy. Czekajcie, jest dobra. No. 3, 2, 1. Wymień trzy rzeczy, które mają rogi. Byk, koza. Ej, tu są rzeczy. Rogi, łóżko, szafa, krzesło. Stół. Łóżko ma róg, ma. Krzesło ma róg, ma. Stół ma róg, ma.
Dla.
A ja byk. Byk.
I jeszcze dla.
Gra też ma rogi, no.
No i na przykład, o, hulajnoga.
Hulajnoga. Dobra, teraz ten. Ja ci czytam. Wymień dwa owoce, które rosną na drzewach.
Jabłka.
No.
Jabłka i gruszki.
Dobra, zaliczamy. Wymień trzy narzędzia malarza. No, otwórz. Sztaluga, farby i pędzel. Wymień dwie rzeczy, które można schować w kieszeni.
Zapalniczkę, telefon i papierosy.
<laughs> Lena, usiądź obok mnie. <laughs> Serio musiałaś mieć takie rzeczy? Dobra, zaliczone masz to, ale chyba będziemy musieli to wyciąć z filmu.
Haha.
Nie mogłaś powiedzieć klucze, pieniądze, <laughs> zapalniczkę, telefon i papierosy. Dorobek życia matki. Wymień trzy zdrobnienia imion. Amandzia, Lenusia i Oliwcia.
Bartuś i Bartuś.
No, może być. Okej, teraz.
A, to nie fair, ja też, żeby ci to było.
Dobra. 3, 2.
Ja się nie odwracasz, musisz mi przeczytać.
Wymień dwie nazwy ciastek.
Babiec, ty ciasta, toalet.
No. Bardziej chyba chodziło o delicję, wiesz, takie ten, ale... Bo jest ciastek, a nie ciasto. Ale dobra. Wymień trzech bohaterów <laughs> Czarnoksiężnika z Krainy Oz.
No mamo, czytaj.
No przeczytałam.
Ja
Ale ja nie wiem, czarnoksiężnik. Nie wiem.
Mama.
No i teraz ty.
Nie!
No, ale...
Ale nie zaliczamy, nie, nie, nie.
No nie zaliczamy. Jaka zadowolona, bo mi nie wychodzi. Ale to usiądź obok mnie. Ciebie w ogóle w tym filmie nie wymień dwie rzeczy, które można złapać.
Ryby, delfiny.
Delfiny można złapać?
No, czasami.
<laughs> No, nie zaliczamy. No nie wiadomo, czy ja wygram, choć na pewno nie wygram. Dobra, 3, 2, 1. Wymień trzy imiona na lika... Wymień trzy
Co?
Wymień trzy imiona na literę K. Odwracaj mi klepsydrę. Kornelia... A, to może...
Kalon.
Co?
Kalon.
No niestety.
Alon. Alon!
Nie udało mi się wymienić trzech imion na literę K.
Wydlewam.
No nie wygrywasz jeszcze, bo teraz ty musisz powiedzieć na pytanie.
Wydlewam.
Wymień dwie ciepłe rzeczy.
Ej! Cześć, to i łóżko.
Krzesełko? Jak może krzesełko być ciepłe?
No czasami jak coś już będzie ciepły i będzie ciepło. A już to jest ciepłe. Wydlewam. Piop. Chuja.
Powiedzmy, że wygrywasz, oszustko mała. <laughs> Jeżeli
Filmik wam się spodobał, to dacie 1000 milionów funta.
nie ma 1000 milion. Funty to są pieniążki.
Dajcie 50 złotych do dole na razie.
I zostawcie komentarz, czy chcecie więcej filmików, jak gram z tą obrażalską dziewczyną, która nie potrafi przegrywać.
I najkliknięcie tu na tym dużym guziku naciśnijcie YouTube.
<laughs> Subskrypcje. Do zobaczenia.
Na mamy czole.
Może o twoim czole damy.
Nie! Na mamy o tu.
Mama jeszcze nie potrafi tego. Pa, pa!
Pa!